No okej, ludziska, więc witam wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie, jest ze mną dzisiaj oczywiście tutaj Frothize, cześć Frothize.
Cześć.
Słuchajcie, jesteśmy sobie na serwerze, oczywiście It's Jerry and Harry, będziemy sobie grali Herobrine Chamber, czyli tryb, który widzieliście kilka odcinków temu, słuchajcie, widzimy się na arence. Jestem małpą.
Jezu, ej, może będziemy sami grali, ty. Nie, jakiś debil dołączy.
Małpą. A ty robisz tutaj salto, bo jestem twoim
Bambo.
bossem, Bambo. A...
Jestem twoim Bambo. Dupek papa pampo.
<laughs>
Kupampka patampo. Tampony.
Co? Jesteśmy na arenie, słuchajcie, znajdujemy się tutaj na arence. Herobrine, wielki pan nasz, tutaj sobie siedzi na tronie. Nie mylcie z kiblem, nieważne. <laughs> What the fuck?
A mi to już nie dać dojść do słowa, tak?
No, jest ze mną Frothize cały czas.
Cześć wszystkim, ej, dobra, stary, musimy strzelić palce, yy, właściwie yy, trafiłem.
Musimy trafić, musimy trafić, słuchajcie. Generalnie, jeżeli ktoś nie wie, na czym ten tryb polega, odsyłam do poprzedniego filmiku. Słuchajcie, nie wiem, ty jesteś we mną, ze mną w teamie?
Zapraszam na kanał Frothize'a, a nie do innego filmiku.
Zapraszam na kanał Frothize'a, nie innego youtubera, w ogóle weźcie. Zabiłeś mnie, wiesz co? Jesteś bezczelny.
No wiem.
Takim bratem jesteś, tak?
No sorry, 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 ej, bo ale zginąłem, ej, stary, da, dawaj, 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 fokus na dupka, fokus na dupka, dobra, a nie, to ty jesteś, fuck, dobra, nieważne, dobra, dobra, stary, ej, ten typek ma kilaurę tutaj jeden, stary.
Dobra. Ej, puncher, puncher! Przecież spadłem już! Ej, czemu, czemu jest napisane sumo? Co ty, co? No ma kilaurę, widać, autentycznie ma.
Patrz, odwraca się, patrz.
To prawie jak ty też masz myszkę za piętnaście złotych.
Ale on ma kilaurę, no Jezu, no, jak ja mam z takim wygrać, ja się nie poddam, patrz, cofą mnie, prawie kanty knok. Ej, patrz, cofa mnie, jaka faza, ty.
Co to się dzieje? What the fuck, stary?
Ej, no ale on ma kilaurę, jak ja mam z nim wygrać?
To wszystko przez tą pelerynkę.
Patrz, nie, nie przegrałem.
To szybko, co musimy tutaj zrobić?
On cały czas bił, czekaj, czekaj, dobra, kompas, kompas, trzeba, trzeba zrobić tego drabinkę, drabinkę musi zrobić.
Co musimy tutaj zrobić? Jak się kompas robi? Mam kompas!
Dobra, mam drabinkę, nice. Dobra, nice.
I co teraz? Good job, dobra, w, w końcu po tylu, po tylu próbach ludzi udało mi się zrobić pierwszy raz, wykraftować tutaj item na tej, na tym, na tej arence.
Good job, dupek dwa dwa jeden. Ogólnie rzecz biorąc, yy, zapraszam na kanał yy, Marego.
Co? Nie, szybko, fuck.
A nie, sorry, nie ten film.
Ło!
Ej, sami zostaliśmy, jak brat z bratem.
Zostaliśmy sami.
To jest ten kolor.
Ej, co to jest? Magneta? Co to za kolor? <laughs> What?
<laughs> Wygrałem, dziękuję.
Ja wiedziałem.
Dzięki, stary. No szmata!
Słuchaj bracie, słuchaj bracie, musiałem.
Ej, nie, co ty jesteś za...
Jest, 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 uda mi się, czuję się.
Jeszcze wygra to, nie, w ogóle.
Jest, udało się. Jestem najlepszy.
Z, z jakiś w ogóle, nie wiem.
I co teraz?
Ej, T N T, fuck, T N T, T N T, wszędzie T N T, dobra, dobra, wybuchło, wybuchło.
O, T N T. Dobra. Boże ludzie, to jest taka dynamiczna giereczka, że ja nie...
Fuck, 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 no i przegrałem, co to ma być? Jestem z dupkiem w teamie, o co chodzi w ogóle?
<laughs> Jesteś ze mną w teamie?
Patrz, patrz, jestem z dupkiem jakimś, nie wiem, nie wiem kto to jest, stary.
Co ty gadasz? Dupkiem, aha.
Dobra, wygraliśmy. No dobra, teraz trzeba na kowadła patrzeć, uwaga.
Kowadła. Boże, co tu się dzieje? Ja nie wierzę, stary. Nie, kowadła. Ja nie widzę.
E, dawaj na tego żółtego, dawaj na tego żółciaka, dawaj, dawaj, dawaj. Ej, ten, ten skill leave the game, nice, mamy szansę.
Mo...
Daj, dobra, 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 i teraz co ty robisz?
Ładnie. Ej, stary, tyle graczy tutaj jest, ja nie wierzę w to.
Co? Nie no! Jak to przewidział? Co za gnojek. Słuchajcie, nie subskrybujcie tego Frothize'a. Padłeś? A padłem.
Ej, zabiję się. Ej, dobra, dawaj tam, tam tą perełkę, dobra, dobra, nice, udało mi się trafić, dobra.
Co teraz? O fuck, fuck, fuck! Nie! Jest! Trafiłem.
Ogólnie się zakochałem.
W kim?
Ty dobrze wiesz.
Nie! We mnie! Co? Nie!
<laughs> Jesteś moim bratem, idiot.
A, wiem już. A no tak. Ale to nie mówisz, że nie pobiera, nie popierasz kazirodztwa. Ej, co mam? Oak! Oak! To jest ten!
O, o, nie, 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 nie ma, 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 nie ma.
Nie! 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 Mórz! Nie! Jest!
Nice, nie, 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 udało się.
Udało się, jest! Fuck, fuck, fuck. Jest pierwszy, będę, będę pierwszy, jest, jest!
Ej, wygrywam to, wygrywam to, wygrywam to, nice, dobra, trafiłem w czerwone, to chyba nie to.
Ej, skąd ty masz tyle punktów? A, my jesteśmy...
Dobra, dobra, bo ja, bo ja sobie zcheatowałem.
Idziemy łeb w łeb, stary. Jest!
Tak.
I co teraz? Nie! Jesteśmy kurczakiem!
Trzeba biegać, trzeba biegać, run, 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 Frothize, run, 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 kierownik.
Boże, to... Run for... <laughs> Run Frothize, run!
<laughs> Szopat, kuźwa.
Wpadłem.
To jest w ogóle taki idiota, nie? Ten, ten cały Kirox.
Kto? Frothize? A.
<clears throat> No czemu ty mnie cały czas zabijesz?
Wygrałem!
Ej, jesteśmy sami? Nie, jesteśmy z tym gaterem.
Jump into lava!
Jump in the lava!
Jump into lava!
To jest trudne. Dobra, musimy skraftować tego e, dildo.
Frothize y, robi... Co? <laughs> Co?
Ej, coś ci wypadło. To Dawid podsiadło, ha ha ha.
Gumowe podsiadło?
Gumowe podsiadło.
Jak się robi crafting?
Jaki crafting?
No nie wiem, tfu. Enchanting table. Może enchanting.
No to dajesz tak, na dole dajesz diamenty, później dajesz obsydian i przegrałeś.
I tyle. Ja wiem, ale wyjdzie. Nie, nie. Jest!
Jest, trafiłem w sam środek, w ogóle mam piętnaście punktów, wygrywam, bo jestem najlepszy tutaj.
No stary. To masz, masz dobrego cela. Patrz, co ten typek robi. No dobra. Co teraz? Co teraz? Musimy się spychać.
Gdzie ty jesteś? A tu jesteś, dobra, dobra, dawaj.
Musimy się wpychać. O Boże, czemu nas trzech tylko jest? Dalej mi się to zastanawia, stary.
No bo, no bo, no, no bo przegrasz.
Nie, nie, no.
Fuck, też spadłem za tobą, stary. To było z miłości.
Ej, co to za... Ej, muszę piecyk skraftować. Szybko, szybko, szybko jest! Udało się.
Jest, mam piecyk, mam piecyk, stary, mam piecyk.
Stawiam, nie mogę go postawić.
To się nazywa furnace, dobra.
Fuck, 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 Frothize, Frothize, bracie!
No szmato! Dawaj tego żółtego spychaj, dobra.
Masz za mało...
I teraz ciebie.
Ale on, on ma tylko żółty łeb. O co ci chodzi? Jakiego żółtego? Bo co, bo blondynem jest to gorszy? No, Frothize, nie! No co ty jest?
Wygrałem, wygrałem, wygrałem.
Bo tak, bo ty taki jesteś, bo ty się śmiejesz, tak naprawdę ty jesteś rudy i się śmiejesz z blondynów. Dobra, fokus na tego blondyna. Dobra, jeden versus jeden, Frothize versus ja. Kto wygra? Kto wygra? Pewnie jakiś Jacek, dobra, wygrałem, nieważne. dwudziesta szósta runda już.
Czemu Jacek?
Nie wiem, jaki Jacek.
Ej, nie, idź sobie stamtąd, wal się!
Jest, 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 jest.
Nie. I tak wygrywam.
Nie, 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 patrzcie, co ten blondyn?
Blondiś wygrał.
Nie, fuck, blondyś. Właśnie ludzie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie sobie w komentarzach blondyś. Boże jedyny, <laughs> jakie słowo. Magneta, to prawie jak magnetofon.
Magneta to prawie jak? No właśnie.
Mineta.
<laughs>
Co?
Trochę podobne.
No, bardzo. Spadł blondyk, dobra, blondyś spadł.
Jest, jest, dobra.
Falling T N T, fuck nie!
Ej, fuck T N T, T N T, T N T, ej, przegrałem, dobra.
T N T, <laughs> Frotyś, Kiruś, Kyryś, Chryste Eleison, Kyryś Eleison.
Dobra, ej, wygrałem, nie, Frotex Gotapoint.
<laughs> Kiruś, usłysz nas.
A?
Co?
Co?
Co to było?
Stary, coś spałeś.
Yy, tak.
Tak, dobra.
<laughs> Nie spadłem!
Ej, w ogóle...
Jak ty mnie dogoniłeś?
Jest, wygrywam to! Jest, wygrałem!
Co ty? Nie, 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 no proszę, nie.
Wygrałem! Wygrałem. Zapraszam na mój kanał.
Co?
Nie wiem, muszę się wybić.
A, no tak.
W każdym razie, ludziska, graliśmy sobie oczywiście na trybie Herobrine Chamber.
Przyznamy kanał.
Zapraszam na kanał Frothize, zapraszam na mój, zapraszam na Facebooka, Twitcha, bla bla bla, zamknij mordę Daniel, gówno. Co?
Co?
Także oczywiście graliśmy sobie na serwerze It's Jerry and Harry. Zapraszam na wszystkie tutaj nasze kanały, na mój, na Frothize'a, bla bla bla. Słuchajcie, trzymaj się Frothize. Cześć.
Za co? Za co mam się trzymać?
No. Za moje suty, bo będzie niezła przejażdżka.
Dobra, idę do przodu, czekaj. Gdzie ty masz przód? Chyba z tej strony, dobra. Nie rozróżniam, sorry. Eee, <clears throat> no, o jak to...
Ej.
O. A. Dobra, to cześć!
Także ludziska, trzymajcie się ciepło.
Cześć!
Cześć. Tak, tylko cześć.
Cześć!
Pa, pa, trzymajcie się.
Cześć! Cześć! Siema, elo. trzy, dwa, zero. <laughs> Hamburger.